Słuchajcie, ten materiał miał być rantem, bo jak zobaczyłem pierwsze 30 minut tego filmu, no to <laughs> pomyślałem, że tu się nie może już nic zmienić, to będzie tylko <laughs> gorsze, tylko cięższe i tylko bardziej męczące. A sam opening już po prostu wywiera takie wrażenie, że miałem ochotę wziąć miskę, no i posadzić tam pawia, będę dosyć <laughs> bezpośredni tutaj. Natomiast na szczęście te 40-50 minut ostatnie tego filmu, czyli ponad połowa, no nie jest aż tak złe jak te pierwsze 30 minut, także przynajmniej dało się to jakoś dokończyć. No w każdym razie, dzisiaj pogadamy sobie o Prześladowcy 3, za który odpowiada mój jeden z ulubionych, ukochanych, wspaniałych, cudownych twórców, reżyserów i scenarzystów zarazem, Declan O'Brien, czyli gościu od Drogi bez powrotu 3, 4 i 5. O ile piątkę jeszcze jakoś całkiem nieźle strawiłem, to mimo wszystko i tak te części były, słuchajcie, no kiepskie, delikatnie mówiąc. I naprawdę nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby to właśnie on zajął się tym projektem, mimo że dwójka już troszeczkę poziomem zjechała po jedynce, to trójkę dajmy temu gościowi, tak, to jest dobry pomysł. Chociaż ten film to chyba nawet nie był w kinach, przynajmniej nie doszukałem się takiej informacji, jeżeli chodzi o dochody, bo widziałem tylko ze sprzedaży DVD i Blu-rayów, ponad tam 1 200 000 wyciągnął, a kosztował 2 miliony, czyli bardzo tani film, tutaj od razu bez ogródek, bo pierwsza część dla przykładu kosztowała ponad 23 miliony. Nie doszukałem się za to budżetu drugiej, natomiast ona była już klapą finansową, bo zarobiła tylko 5. No ta zarobiła z tego co wychodzi poniżej nawet tych dwóch chyba. Chyba że jeszcze są jakieś inne statystyki, których nie znalazłem po prostu. No natomiast jedynka jeszcze była dochodowa całkiem, bo prawie 40 tam zgarnęła. Także dobra, już zostawiając te budżety, to dzisiaj spoilerowo gadamy, <laughs> słuchajcie sobie o części trzeciej, ale tutaj naprawdę ja się bardziej skupię na technikaliach w fabule. Oczywiście powiem, jak się skończyło, ale poza tym nie będę się skupiał na detalach, bo totalnie nie warto. Omińcie ten film jak możecie i tyle. Intro i zacznijmy, bo wstęp był długi. No to tak, w pierwszej części mieliśmy trójkę bohaterów, w drugiej mieliśmy czwórkę, no to trzecia musiała zrobić no kolejne przemnożenie, że tak nazwę, więc mamy sześciu bohaterów, tych takich istotnych na pierwszym planie. No i jest to grupa osób, która przemierza amerykańskie drogi i wybiera się do Kanady na jakiś wyścig. Jest to po prostu pewnego rodzaju team. No, mają furkę specjalnie pod to skonstruowaną, więc chcą sobie nią trochę poszpanować. No i powiedzmy w ten sposób, że przytrollowali jakiegoś gościa na autostradzie. No a oczywiście tym gościem był Rusty Nail, czyli nasz prześladowca. Kto by się spodziewał? Czyli oczywiście Przeżył część drugą, tak jak widzieliście właśnie w poprzednim materiale, też omawiałem zakończenie, to nawet właśnie wspomniałem, że no jakim chujem ten gość przeżywa ten upadek z tak ogromnej wysokości. Ale rzeczywiście w tym ostatnim, ostatnim ujęciu było widać, że on ma taką poparzoną rękę, troszeczkę taki właśnie à la Kruger. Natomiast w tej części absolutnie tego poparzenia nie ma. Już pominę to, że znowu inny aktor gra Rusty'ego. W każdej części jest inny po prostu. To tutaj nie dość, że gra inny, nie dość, że nie ma tego poparzenia, czyli jesteśmy niekonsekwentni i niespójni względem poprzednika i ogólnie poprzedników, to nawet głosu już nie ma tego, co miał, słuchajcie. Tam był jakiś aktor głosowy inny po prostu, była być może jakaś modulacja dodana. Tutaj brak jakiegokolwiek charakteru, taki dosyć zwyczajny, mało basowy jak na poprzedników głos i po prostu totalnie, słuchajcie, jakby Rusty Nail, cały czas ta sama postać fikcyjna, ale w wypadku tej części jakoś zupełnie bez charyzmy. Ten głos też bardzo dużo dawał, bo to troszeczkę jak taki Ghostface, wiecie, gadał czy tam przez telefon, czy przez CB Radio właśnie, no to nadawało mu takiego sznytu, takiego charakteru, no nie? Taki bardzo mocno basowy był ten głos właśnie. A tutaj? No Declan O'Brien zadbał o wszystko, słuchajcie. <laughs> Tak, znaczy to jest <laughs> tego rodzaju gość, który rzeczywiście zadba na zasadzie takiej, że on wie, jak spierdolić wszystko, co funkcjonowało wcześniej, albo po prostu jak zrobić kiepski film. I tutaj my już wchodzimy dosłownie w jakiś taki torture porn, mam wrażenie, słuchajcie. To jest podpisane znowu jako thriller, ale tak naprawdę to już powinno być, wydaje mi się, chyba jako horror, albo przynajmniej ta granica już tutaj jest taka naprawdę cienka, bo my wchodzimy w gore już od pierwszego deada. Tam naprawdę się ciało rozwala na kawałki, <laughs> na kawałeczki. Później też jest grubo. Już wchodzimy w taką piłę, to już nawet właśnie, jak mówiłem o tym hostelu w poprzedniczce, to tutaj jest tego jeszcze więcej i znowu widzę ewidentną jakąś inspirację piłą, to co było przy dwójce też. Natomiast, no słuchajcie, tak jeszcze wracając na sekundkę do tej fabuły, no to oni patrolowali jakiegoś gościa na autostradzie tak, że prawie że go zepchnęli z drogi. No i wiadomo, że skoro to jest Rusty Nail, nasz prześladowca, no to on będzie szukał zemsty. Już pominę chyba, że ten film jest idiotyczny. Całość jest idiotyczna, bo oni są niby tam 50 mil przed nim, a raptem ich dogania. <laughs> Znaczy dogania tak naprawdę drugie auto, bo oni na dwa auta jadą i to drugie jedzie wolniej, ale wiedzą, że siedzi im na ogonie, bo ich poinformował wręcz. Zadzwonił, powiedział, że... Znaczy to chyba przez CB Radio się odbywało, że wiedział, kim są, podał imiona, że mają zespół, tak, że tutaj jakieś wyścigi. <laughs> A oni tak jadą, że on ich dogania z naczepą, kurwa, z naczepą, rozumiecie? Bo czasami on sobie ją po prostu odczepia i jedzie samym tym jakby, no wiecie, przodem. <laughs> Wiem, bardzo profesjonalna terminologia teraz. Natomiast tutaj po prostu on zadupia z naczepą, za osobówką, będąc w dystansie co najmniej 50 mil. Nie ma problemu, <laughs> żeby ich dogonić. Jak wolno musiało jechać tamte auto. Jak bardzo brakuje tutaj sensownych rozwiązań. No bardzo. W każdym razie, Ten film otwiera się jak Droga bez powrotu 6. Akurat Declan O'Brien nie jest reżyserem szóstki, ale widzę, że chciał się zbliżyć, ale to co powiedziałem wcześniej, to jest taki torture porn po prostu, ponieważ ni z gruszki, ni z pietruszki. Pierwsze sceny, słuchajcie, mamy rozwrzeszczaną laskę, która chce kolejną działkę <laughs> Maryszki, bo jej się skończyło, słuchajcie, w lówce. <laughs> No więc drze mordę na typa, żeby jej ogarnął. Już może pomińmy to, że są nago i uprawiają różne rzeczy, o których lepiej tutaj nie wspominać, bo będzie demonetyzacja, ale kurwa, jakie to jest brzydkie. Słuchajcie, te pierwsze ujęcia to wygląda jak opening Wrong Turn albo piątej, albo szóstej. Na zasadzie nie, że nawet scena jest podobna, tylko że wiecie, na czym polegały Wrong Turny, głównie te dalsze, prawda? Cim ci rim cim cim ci rim cim. I jakieś dupne efekty za 2 złote, pseudogorowe. I to jest dokładnie ten opening. Nieoglądalne operatorsko, słuchajcie, i po prostu taki chaos, taka trzęsawa, że nawet ta kamera po prostu jak w found footage się zachowuje. Gościu, <laughs> który nie powinien ewidentnie trzymać kamery, bo tak chodzi przez cały film, jakby po prostu mu alkoholu brakowało. No są różnice, <laughs> tak, w tym stylu prowadzenia, słuchajcie, operatorskiego kamery. I też ja wiem, że dużo ludzi nie zwraca na takie rzeczy uwagę. Ktoś po prostu sobie odpala film i ogląda i głównie się skupia na tym, jak się bawi i czy fabuła go interesuje. Ale no uwierzcie mi, jak ja 7 lat się tym zajmuję, plus sam kręcę, nie mówię tylko teraz o YouTubie, bo postawić sobie kamerę i się na nią gapić nie jest aż takim wyczynem, ale kręciłem na przykład wesele, kręciłem spoty reklamowe. No kurwa, słuchajcie, no nie da się na to patrzeć. Tak, jeżeli ktoś łapie oko na czymś takim, jeszcze jak montuje przez tyle lat, no to po prostu montaż w tym filmie również jest tragiczny, szczególnie do tej 30 minuty. Tam musimy, jak jedzie sobie ten, słuchajcie, Rusty Nail, czy jak jedzie ta osobówka, to musimy z każdego kąta co 3 minuty pokazać, że o, patrzcie, tu mamy maskę, tu mamy dach, tu mamy koło, wow, kurwa. Taki zapychacz, słuchajcie, materiału po prostu, żeby dociągnąć do półtorej godziny. No po prostu wydawało mi się, że te pierwsze 30 minut było dokręcone na szybko później, czyli że najpierw zrobili tę godzinę filmu jakby końcową, a później zobaczyli, brakuje nam pół godziny, no nie wyciągniemy z tego nic dłużej, nic więcej. To dograjmy jeszcze pół godziny tego tandetnego wstępu, gdzie jest ta akcja z tą openingową parą, słuchajcie. Żeby po prostu zapchaj dziura była jakaś, no bo to w ogóle jest ni z gruszki, ni z pietruszki. Słuchajcie, ziomek chcąc załatwić działkę na CB Radio, które akurat ma w pokoju, <laughs> nie wiem dlaczego. No wzywa tam kogoś i odzywa się oczywiście Rusty Nail, bo zawsze się odzywa tylko Rusty Nail, nigdy się tutaj w tej serii nie odzywa praktycznie nikt inny. No i ta parka chce go zwabić i być może wyciągnąć od niego jakiś towar, ale on mówi, że towaru nie ma. No to zaciukamy go i ukradniemy portfel. I on przychodzi, oczywiście ich pokonuje, tam z buta w nich wjeżdża, a później przywiązuje ich do swojego, słuchajcie, pojazdu ciężarowego.
No i co? No i na własne życzenie giną z własnej głupoty. Może by im nawet darował z tej sceny, tak wynika, że może jednak to byłby ten moment taki, gdzie Rusty Nail rzeczywiście komuś życie daruje. Ale nie wiem, bo po prostu laseczka tak bardzo była zajarana tym, że o, odbębniliśmy questa i mamy za to coś dostać, że nie patrzy na to, że jadą rozpędzeni, przywiązani łańcuchami do maski i po prostu tam z tego wychodzi jedna wielka gorowa sieka przez to, ale tego pokazywał tutaj nie będę. No, kto widział, ten wie i pewnie żałuje. <laughs> W każdym razie, no, później po prostu tandetne dalej montażowo i słuchajcie, operatorsko i zupełnie nieistotne dialogowo, takie 20-25 minut budowania akcji, narastania powiedzmy napięcia, tylko że tu nie ma napięcia. Ale no jadą i po prostu gadają, aż Rusty Nail ich tam po prostu nie spotka, czy oni go nie spotkają i nie wejdą w konfrontację, tak? Ja już zacząłem przewijać te, słuchajcie, kilka minut tam po prostu te ich dialogi, bo po prostu o dupie Maryni gadali i miałem to w chuju. Dopiero jak po 30 minucie w miarę zaczęło mnie to interesować, bo po prostu weszła ta konfrontacja i to prześcigiwanie się z prześladowcą, no to od tamtego momentu nic już tutaj nie przewinąłem, obejrzałem do końca. Ja mega, mega, mega rzadko, specjalnie to podkreślam aż tak mocno, żeby wybrzmiało, przewijam jakiekolwiek filmy. Naprawdę zdarza mi się to 1 na 200. Natomiast tutaj, już po tych wszystkich wrong turnach i innych tego typu dziadostwach ja już po prostu czasami nie daję rady. No jak oglądam coś na przykład o rekinach i ja wiem, że to będzie takie złe, no to luz, to ja wiem, na co się pisze, ale no tutaj to jest teoretycznie film, który no wyrósł na czymś dobrym, wyrósł na dobrym pierwszym thrillerze, na niezłym drugim. Było widać jakieś postaranie, jakiś poziom operatorski. Na przykład utrzymywanie Rusty'ego Naila w cieniu w drugiej części, gdzie tam cały czas było tak zagrane światłem właśnie i cieniem, żeby nie było widać jego twarzy, bo to też budowało taką trochę niepewność, ale z drugiej strony z racji, że ktoś inny głos podkładał pod tę postać, no to musieli go chować, żeby po prostu nie było widać, że może nieadekwatnie ruszał ustami i tak dalej, i tak dalej, ale to budowało jakąś tajemniczość, tak, i trochę większą grozę, że my widzimy tego oprawcę, ale nie widzimy twarzy. W jedynce też było podobnie, tylko że tam mega mało w ogóle go było widać, bo na ogół toczył się dialog przez CB Radio właśnie, czy po prostu gdzieś za szybą siedział i nawet nie było tego widać właśnie, jego sylwetki. Natomiast trzecia część już go pokazuje dużo, nawet więcej chyba niż druga, ale tam już się nikt nie bawi w żadne światło, w żadne cienie, po prostu jest ten gościu bez żadnej charyzmy, słuchajcie, no taki właśnie nijaki jak na Rusty'ego Naila i to tutaj jest też bolesne, bo on może wcale nie był jakimś cudownym aktorem i bohaterem w poprzednich częściach, ale właśnie to, jak go pokazano operatorsko, oświetleniowo i montażowo, to wzbudzało jakieś emocje, tak? To dawało właśnie taki ten dreszczyk, tak?
i suspens. A tutaj no po prostu wszystko kawa na ławę pokazujemy, żadnego napięcia, żadnej tajemniczości, nic. I po prostu to jest takie paskudne, takie brzydkie, że nie chce się o tym filmie gadać. No on właśnie dopiero później wygląda ciut bardziej zjadliwie, jak gdzieś to operatorsko się chwilowo uspokaja i nie jest taki na łeb na szyję montaż, ale tak do tej pory to jak ktoś wytrwał te pierwsze 30 minut, to ja wam gratuluję, a jednocześnie współczuję. No i jeszcze tak wracając na chwilę do fabuły, <laughs> bo musimy sobie omówić tutaj zakończenie w ogóle. No to tak, z racji tego, że mamy aż szóstkę bohaterów, to oczywiście nie ma absolutnie mowy o tym, żeby zbudować tu jakąkolwiek postać, czy też sympatię. Po prostu to są pachołki do wybicia, no i rzeczywiście sporo osób zalicza tam konkretnego deda, <laughs> słuchajcie. No ale jak to w tych częściach bywa, zawsze też ktoś przeżyć musi. Także teraz szybka kalkulacja, bo niestety już zapomniałem. Na pewno przeżyły dwie osoby i to chyba by było na tyle. No i kto jeszcze przeżył, słuchajcie? No kto? No kto przeżył? No Rusty Nail, tak? Prześladowca przeżył. Co prawda na ten moment nie ma słychu ani widu o kolejnej części, całe szczęście. Natomiast no, między pierwszą a drugą był 7 lat przeskok, tak? Teraz ta też jest dosyć późno zrobiona, bo 2014 to względem 8, 2008 w sensie, to było, słuchajcie, 6 lat przeskoku. Także na razie póki co zaraz 10 lat minie, a się nie zanosi i mam nadzieję, że <laughs> naprawdę się nie pojawi. Chyba że jakiś reboot ktoś zrobi z budżetem i przede wszystkim z chęcią zrobienia filmu, a nie papki sequelowej, takiej taniej, bezczelnej, słuchajcie, można powiedzieć nawet, że dla kasy, tylko że tu żadnej kasy nie było. To troszeczkę się zachowuje, słuchajcie, ta seria, ta trylogia, jak piła, że im dalej, tym trochę gorzej, a te nowsze to już w ogóle. Ale tam też były te spadki dochodów, więc twórcy, mam wrażenie, czasami po prostu nie mogą prostych wniosków wyciągnąć, że naprawdę wystarczy się postarać i to wcale nie jest proste, ale lepiej się postarać i tam ewentualnie popełnić jakieś błędy, niż robić takie tanie po prostu gówna, które, słuchajcie, no nic sobą nie oferują, tak? I też nawet jak widać zarobić wcale rzadko kiedy mogą, no więc po co to jest, po co my się męczymy oglądając to? Nie wiem, ja to zrobiłem dla recenzji, ale tak ogólnie się zastanawiam po co. Także, dobra, w kwestii zakończenia. Jest konfrontacja Rusty'ego Naila, naszego prześladowcy, z bohaterami i on próbuje wykiwać ich, oni próbują wykiwać jego, no i ostatecznie jest tutaj jeden gościu, taka powiedzmy wiodąca postać, która wsiada tam do jakiegoś dźwigu i po prostu niszczy pojazd naszemu prześladowcy, w ogóle go tam ciągnie do góry, słuchajcie, jak kontener i tam rzuca go do mielarki, jakiejś tam zgniatarki, prasownicy, nie pamiętam teraz nazwy. W każdym razie to rzeczywiście wygląda, jakby nie przeżył, bo po prostu jest tak ogromnym ciężarem przyciśnięty i tam go mieli jeszcze i dostaje właśnie prosto w kabinę, prosto w przednie szyby, słuchajcie, Taki solidny kloc, ciężki. I co? No i nawet nie widać, w którym miejscu mógłby ewentualnie się wydostać, a jakby jakimś cudem miał się wypełznąć <laughs> stamtąd, że tak powiem, to byłby poharatany czy coś, tak? Nie wiem, połamany może. To samo jak analogicznie spojrzymy na końcu części drugiej. Też <laughs> powinien być, słuchajcie, roztrzaskany, poplamiony, chciałem powiedzieć, poparzony. Wiecie, jak się nazywa żona popa? Poparzona, <laughs> dobra. No i co? I widzimy, że jak już policja dociera na miejsce tego zdarzenia i podnoszą tam ten hak, powiedzmy, do góry, no to oczywiście go nie ma, tak? I zaraz po tej scenie on sobie idzie i na stopa jedzie. Ktoś go po prostu podwozi, jakiś dobry człowiek. Również, słuchajcie, tutaj ciągnikiem siodłowym. Także zastanawiam się, jakim kurwa cudem ta postać znowu przeżywa i to znowu w takich okolicznościach, gdzie no nikt by nie przeżył, jak zauważa policja. No po prostu zrobili z niego jakiegoś Myersa. I jak ta część, rozumiem, że to zrobiła, bo jest absolutnie gówniana, to nie rozumiem, czemu druga się na to pokusiła. Totalnie nie rozumiem, bo druga była naprawdę jeszcze całkiem, całkiem. Po prostu nie chce mi się, nie chce mi się. Idę, słuchajcie, sobie trochę tynku ze ścian pozgryzać. Jeżeli chodzi o moją ocenę tutaj, no to miałem dać 2, ale powiem szczerze, że te 40-50 minut jakąś frajdę dało. To nadal był kiepski i zły film, ale chociaż ta rozrywka była, tak? I też chyba jednak ja nie czuję tego dalej, tak jak i przy poprzedniku, że my idziemy w stronę gore, jakiegoś torture, takiego mocnego, właśnie już horrorowego, że my nie zostajemy w tym thrillerze, w tym napięciu, dreszczyku, tylko robimy coś takiego. To mi nie siedzi w tej konkretnej serii, tak? Więc dobra, taka naciągana trójeczka ode mnie jest słaby, słaby film, a gdyby to całość w sensie wyglądała tak jak pierwsze 30 minut, to tutaj byłoby 1 na 10, to byłby pełen rant i na stojąco bym nagrywał, bo po prostu tak mnie zaczęło boleć te pół godziny, że słuchajcie, zastanawiałem się, czy ja to w ogóle do końca obejrzę. Także kto dotrwał do końca tego materiału, możecie zostawić dzisiaj hashtag o matko. <laughs> Tak, to będzie dobre. Na szczęście to koniec tej serii. Dzięki panie Pennywise, bo jak na pierwszych dwóch częściach jeszcze jakąś miałem chęć mówienia o tym, to przy trzeciej no przyznaję, że trochę mi się odechciało, więc dobrze, że to już koniec. No i niedługo zabierzemy się za kolejne rzeczy, także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych i cześć!
I'm gonna fucking kill him!